Po drugiej stronie internetowych łączy mała, czyli Dominika Fiszer, a dawniej Dominika Owczarzak, pod tym nazwiskiem występująca w drużynie koszykarek Polskiego Cukru AZS-u UMCS-u Lublin między 2015 a 2017 rokiem. Dzień dobry, miło cię widzieć.
Hej, <laughs> witam ponownie.
No właśnie, w czwartek AZS UMCS Lublin ogłosił, że bardzo lubiana przez lubelską publiczność rozgrywająca wraca do zespołu. Cieszymy się bardzo. Czy możesz zdradzić jakieś szczegóły dotyczące kontraktowych negocjacji? Czy łatwo było zdecydować się na powrót do Lublina?
To znaczy do Lublina tak, <laughs> było łatwo, natomiast nie będę ukrywać, że miałam trochę inne plany dotyczące najbliższego sezonu. Bardziej w sumie tak analizując wszystko, nastawiałam się troszeczkę na to, żeby z Polski wyjechać, ale okoliczności zmieniały się bardzo dynamicznie i w końcu jak pojawiła się już ta konkretna oferta z Lublina, to serce po prostu <laughs> podpowiedziało, że to będzie dobry wybór.
Pamiętam rok 2017, kiedy odchodziłaś z klubu, rozmawialiśmy tutaj na żywo wówczas w Lublinie. Odchodziłaś do Wisły, Can-Pack Kraków, mówiłaś, że twoja ambicja nakazuje ci gdzieś iść tam, gdzie można grać o medale Mistrzostw Polski. Rzeczywiście wtedy lubelski klub takich możliwości nie miał jak teraz. Bardzo się to pozmieniało na pewno w ostatnich latach. Mistrz Polski, klub, który zgłosił swój akces do Euroligi teraz.
Tak, to prawda. Właśnie wtedy pamiętam, że no z trudem, to wtedy ciężko było odejść z Lublina, bo rzeczywiście bardzo dobrze wspominam te 2 lata, kiedy właśnie grałam w Lublinie, ale tak, rzeczywiście wtedy właśnie ta chęć grania w Eurolidze zadecydowała, że chciałam odejść, natomiast teraz sytuacja się tak zmieniła, że wracam do Lublina właśnie, żeby grać w Eurolidze, także sytuacja zupełnie inna, ale no dla mnie, <laughs> ja się bardzo cieszę na taki rozwój sytuacji.
Do Lublina zdaje się miałaś wrócić w roku 2018, ale jakieś problemy medyczne zadecydowały o tym, że tak się ostatecznie nie stało. Nie było jakiejś tam urazy co do tej sytuacji i właśnie takiego zawahania, że jednak nie?
Myślę, że tamten moment był po prostu dla mnie trudny, bo 11-miesięczna rehabilitacja po takiej kontuzji i zderzenie się z jakąś nową dla mnie rzeczywistością bycia poza grą, tak długo poza grą, Jakby pamiętam, że to był na pewno trudny moment, natomiast ja bardzo wierzę, że wszystko w życiu dzieje się po coś i po prostu teraz jak patrzę na to z perspektywy czasu, to wiem, co dzięki temu zyskałam i w ten sposób to postrzegam, także nie żywię w sobie żadnej urazy, wierzę, że to nie było też kierowane tym, żeby zrobić mi coś na złość, natomiast każdy po prostu patrzył na swój interes, więc wiem, że i klub, i wtedy trener Szawarski patrzyli na swoje dobro, a tak jak mówię, ja nie chowam żadnej urazy i tak po prostu miało być wtedy.
A teraz w Lublinie jest trener Krzysztof Szewczyk, z którym współpracowałaś właśnie w tych wspominanych latach 2015-17. To też dla ciebie jakiś taki magnes, który tu ściągnął do Lublina dodatkowo?
Ja dobrze znam warsztat trenera Szewczyka, bo współpracowaliśmy i w Polkowicach, i potem w Lublinie, i w Krakowie przez chwilę przed moją kontuzją, także uważam, że jest to jeden z najlepszych trenerów w Polsce i na pewno ma to dla mnie ogromne znaczenie, bo ja lubię po prostu ciężko pracować i wiedzieć, jaki jest cel tej pracy i mieć zaufanie do trenera, także tutaj te wszystkie rzeczy będą mogły się spełnić i dla mnie jako zawodniczki po prostu jest to duży komfort.
Jesteś też na pewno po rozmowach ze szkoleniowcem na temat tego, jak ma wyglądać twoja rola w tym zespole. Wiadomo, że w tych dawnych wspominanych latach byłaś pierwszą rozgrywającą. Teraz pewnie będzie to zawodniczka zagraniczna, ale z racji tego, że będziecie grali w Eurolidze, to na pewno minut dla nikogo nie zabraknie.
Tak, to jest zupełnie inna sytuacja. Wtedy myślę, że po prostu grając w polskiej lidze, jak ma się jeden mecz w tygodniu, to ta rotacja po prostu jest troszkę węższa, bo nie trzeba myśleć o tym, że w środę jest kolejny mecz, tylko można się koncentrować raz w tygodniu na tym spotkaniu i wtedy jakby zawodniczki mogą grać po 35, nawet 40 minut czasem, co się zdarzało, a tutaj właśnie przy tym systemie, że gra się dwa mecze w tygodniu, ta rotacja jest większa, dodatkowo też przepis nowy, który po latach wrócił, zmienia tutaj też trochę układ. Także tak, ja rozmawiałam z trenerem, wiem, jaka jest moja rola. Czuję się z tym dobrze, <laughs> także czekam po prostu na to, żeby wywiązywać się ze swoich zadań.
A co u ciebie słychać teraz tak pod względem też zdrowotnym, bo wielu kibiców się zastanawia, że Dominika Fiszer gdzieś tam rozwiązała kontrakt w połowie listopada. I jeśli chodzi o te krajowe rozgrywki, no to jej nie oglądaliśmy przez długi czas.
Tak. Tutaj dziękuję, wszystko u mnie <laughs> dobrze. Tamta decyzja była po prostu spowodowana tym, że musiałam przez pewien czas zająć się właśnie sobą i swoim życiem prywatnym i dlatego właśnie potrzebowałam wrócić do domu i się różnymi rzeczami zająć, ale wszystko jest dobrze. Miałam okazję, mimo że w sezonie właśnie nie grałam od listopada, miałam okazję teraz się sprawdzić trochę na zgrupowaniach kadry 3x3, także wiem, że jest wszystko okej.
Teraz już przygotowuję się indywidualnie do sezonu.
Czyli czujesz się w pełni sił i zdrowia, żeby tutaj od połowy sierpnia, kiedy ruszą przygotowania, być do dyspozycji trenera.
Zdecydowanie również czuję się po prostu głodna gry po tym ostatnim czasie, więc myślę, że to będzie działało tylko pozytywnie.
Jakie masz najprzyjemniejsze wspomnienia z Lublina?
Wow, ogólnie no myślę, że jednak Puchar Polski, bo to jest takie osiągnięcie, jest to jedyny Puchar Polski, który Lublin ma i po prostu ten turniej na pewno bardzo, bardzo utkwił w mojej pamięci, bo później w różnych sezonach, jak przyjeżdżałam do Lublina i właśnie widziałam, że jest pełna hala i tak się zastanawiałam, czy jak ja tam grałam, to czy też rzeczywiście ten doping był taki głośny i tak dalej, bo trochę jak się jest u siebie, to inaczej się na to patrzę, jak zawsze właśnie przyjeżdżałam z drużyną przeciwną, to byłam pod dużym wrażeniem tego, <laughs> jaka jest atmosfera na hali. I potem przypominał mi się właśnie mecz finałowy Pucharu Polski, w którym chyba brakowało krzesełek dla kibiców. Także no myślę, że to będzie takie najbardziej, no chyba mimo wszystko najlepsze wspomnienie.
Styczeń 2016 i mecz ze Ślęzą Wrocław, a ja mam jeszcze jedno wspomnienie i nawet powiem ci, że do tego meczu wracał trener Krzysztof Szewczyk, kiedy zapytałem go o jego wspomnienia, kiedy powrócił po nieobecności do Lublina. I ten mecz odbył się trochę wcześniej, w grudniu 2015 roku i rywalem lubelskiej drużyny była ekipa z Gorzowa. Czy pamiętasz, co się wtedy wydarzyło?
Tak, bo jak oglądam, a gdzieś w internecie jest jeszcze ten filmik właśnie, jak trafiam ten rzut za 3 w ostatniej sekundzie, wygrywamy mecz i po prostu pamiętam to, jak cała drużyna rzuca.
To był rzut z 3/4 boiska mniej więcej, zdaje się.
Tak, pamiętam.
66-66 i ostatnia sekunda meczu rzeczywiście.
Tak. Tak, super to wspominam rzeczywiście, bo właśnie fajnie, że jest gdzieś filmik w internecie z tego. Pamiętam po prostu, jak wszyscy się cieszymy, jak trener Szewczyk nawet wybiega na boisko, się cieszy z tego zwycięstwa, chociaż jak ktoś to znajdzie, będzie to oglądał, to też mnie bawi bardzo <laughs> reakcja jednego z sędziów, który po prostu jak piłka wpada do kosza, to takim gestem <laughs> radości chyba się cieszył, że się mecz zakończył, <laughs> że już nie będzie dogrywki. Także tak, to też dobrze wspominam, bardzo dobrze.
No i mam nadzieję, że ten powrót do Lublina właśnie też dostarczy i lubelskim kibicom, i tobie takich pozytywnych wrażeń, które będzie można potem po latach wspominać. Na koniec kilka słów właśnie poprosiłbym od ciebie do lubelskich kibiców, którzy bardzo czekają na to, żebyś tutaj się pojawiła.
Ja również bardzo czekam, bo tak jak mówiłam, wywiozłam z Lublina mnóstwo dobrych wspomnień, także z ogromną radością wracam. Jest to miejsce, z którego pamiętam po prostu, że z bólem <laughs> serca odchodziłam i była to dla mnie wtedy bardzo trudna decyzja. I teraz bardzo się cieszę na ponowne spotkanie, szczególnie, że po prostu mam zaszczyt dołączyć do zespołu mistrza Polski, więc no tutaj ten prestiż też jest duży i oczekuję <laughs> pierwszego spotkania i spotkania ze wszystkimi kibicami.
Dominika Fiszer, bardzo dziękuję. Czekamy na ciebie w Lublinie.
Do zobaczenia. Dzięki bardzo.